By cieszyć się dobrym zdrowiem, trzeba działać kompleksowo, doskonale się odżywiać, dobrze się ubierać i sporo się ruszać. Nie zaszkodzi też zadbać o odpowiedni makijaż. Takie treści przedstawiane były na pierwszych w historii naszego miasta warsztatach o zdrowiu. To zespół szkół ponadgimnazjalnych numer jeden. Dobre miejsce, by rozmawiać, ale i praktykować zdrowy tryb życia. Tu gromadzi się odpowiedni kapitał wiedzy, umiejętności i narzędzi, by to osiągnąć, tym bardziej, że cele są ambitne.
Nie tylko zdrowe żywienie, co jest podstawą, ale również elementy zdrowia i urody w rozumieniu ubioru, uczesania i tak naprawdę zmiany psychiki.
To inicjatorka całej akcji, doradza prezydentowi w sprawach zdrowia. O kluczowym znaczeniu zdrowia na życie człowieka wie dużo. Na warsztatach to taki coach, ktoś w rodzaju trenera w najważniejszej dziedzinie życia, tak naprawdę decydującej o jego jakości.
Żywność zdrowa, nieprzetworzona, em, dobre samopoczucie, a to się wiąże z tym, by był dobry ubiór i elementy świadomości zmiany tego, co ewentualnie dzisiaj, mam nadzieję, będzie efektem e, tak naprawdę poprawy i urody, i zdrowia, i aktywizacji. Na tym nam zależy najbardziej. Aktywizacja, ruch, zapobieganie wszystkiemu, co się wiąże z otyłością tak naprawdę.
Doszkalanie się na warsztatach o żywieniu procentuje. To nie nowość. Osoby, które są odpowiednio wyedukowane, łatwiej osiągają cele, smukłą sylwetkę i zdrowie. Przełomowym momentem jest dieta, ale nie w rozumieniu katorżniczych głodówek.
Chcieliśmy pokazać, że zdrowe też może być dobre i ten sposób, jaki to przygotowaliśmy, właśnie to było też pieczenie, smażenie, tak jak zwykłe, zwykłe potrawy. No i właśnie przez to można, no, pokazujemy, że można jeść zdrowo i dobrze i smacznie.
Jeżeli jest dobrze przyrządzone, to będzie dobre.
Nasza psychika może nas zwodzić i wpływać na naszą dietę, zwłaszcza depresja czy niska samoocena. Emocje mogą być kluczem do zmiany świadomości, choć kucharze przekonują. Jadłospis po liftingu nie wywróci dotychczasowego żywienia do góry nogami. To bardziej drobna modyfikacja, która może okazać się zbawienna.
Zamiast na przykład smażenia schabowych na smalcu czy coś w tym stylu, można użyć oleju. Yy, Wiadomo, yy, wybierać najlepszej jakości produkty, to już w jakiś tam sposób wspomaga nasz organizm i jest zdrowsze. Bułek można używać, czy tam y, chleba pełnoziarnistego, żeby było lepsze trawienie. No i takimi prostymi mykami możemy doprowadzić do tego, że lepiej się odżywiamy.
Na pierwszych warsztatach o zdrowiu nie zabrakło też słodkich słów pocieszenia. Jest otwarta furtka dla czekolady.
Propozycje mm, psychologów, lekarzy, geriatrów, tutaj się odwołam, a także dietetyków, mówią o tym, że do godziny dziesiątej, jeśli zjemy element słodkości, on będzie zamieniony rzeczywiście w energię i będzie pozytywna.
E, czyli przełoży to na naszą siłę, na tak zwane paliwo. Natomiast w godzinach od szesnastej w dół, niestety odwróci się to w stronę negatywną, co będzie oznaczało, mówiąc brzydko i dosłownie, nadwagę, czego Państwu ani sobie nie życzę.
Pierwsze warsztaty o zdrowiu to innymi słowy recepta na szczęśliwe życie. O ile to zawsze jest trudne do osiągnięcia, to już przygotowanie właściwego menu takie nie jest. Tu były te najprostsze inspiracje.
Od deserów po obiad, kolację, właśnie wszystko, co starczy dla człowieka na cały dzień. Wszystko przygotowane w zdrowy sposób, jak najmniej soli, tłuszczów. Tak, zdrowsze wersje takich zwykłych posiłków.
Nasz organizm potrzebuje zbilansowanego i zdrowego planu, który nie jest dziełem przypadku. To ściśle określony i narzucony wzór tego, co powinniśmy zjeść i ile, by wszystko działało jak należy, w tym my sami. Warto obyć się w wiedzę nie tylko jak mu nie szkodzić, ale też jak mu pomóc. Jedzenie to dla nas przyjemność, a dla naszego organizmu największy przyjaciel. Musi spełniać tylko pewne warunki.